Posłuchajcie tej sprawy, bo jest szokująca. Sprawa księdza Michała Olszewskiego i dwóch urzędniczek przetrzymywanych w areszcie już ponad pół roku przez bodnarowców szokuje tak wielu ludzi, ponieważ ona jak w soczewce pokazuje wszystkie najgorsze cechy trzeciej R P. Pokażmy to na prostym przykładzie. W sprawie księdza Michała bodnarowcy podczas wniosku o pierwszy areszt mieli jednego świadka, który go obciążał i posłali księdza za kraty, nawet nie weryfikując jego opowieści. W tym samym czasie w sprawie ich senatora Grodzkiego mieli dwustu trzydziestu sześciu świadków, którzy go obciążali i skręcili sprawę. I więc jeszcze raz, jeden świadek, który obciąża, to wystarczający dowód na areszt, a dwustu trzydziestu sześciu świadków nie. W sprawie księdza Michała zarzut dotyczył tego, że jego fundacja budująca ośrodek dla pokrzywdzonych przemocą miała nie spełniać kryteriów formalnych, bo rzekomo trzeba było mieć w statucie wszystkie działalności w opisie konkursu, a ksiądz Michał miał w statucie cztery z szesnastu, a Grodzkiemu zarzuca się korzyści majątkowe, więc tak, statut na areszt, korzyści majątkowe nie. Sami zresztą posłuchajcie, co w sprawie Grodzkiego mówi nie kto inny, tylko Adam Bodnar.
Dlaczego prokuratura wycofała wniosek o uchylenie immunitetu byłego marszałka Senatu Tomasza Grodzkiego? Dlaczego tutaj nie ma równowagi?
Bo to nie są równoważne sprawy i w tamtym przypadku po prostu prokuratura po przeanalizowaniu całego materiału, który został zgromadzony, uznała, że nie doszło do popełnienia przestępstwa.
Jasne. Ale były zeznania dwustu trzydziestu sześciu świadków zebranych wcześniej przez prokuratorów. Miało chodzić o łapówki i pranie brudnych pieniędzy. Panie ministrze, czy obywatel, który nas ogląda i który no wcześniej widział tę sprawę, nie może dojść do takiego wniosku, okej, biorą się za Prawo i Sprawiedliwość, biorą się za Fundusz Sprawiedliwości, ale jeżeli chodzi o marszałka Grodzkiego, no to tutaj stosują jakoś, jakąś osłonę. Czy widz, czy obywatel, wyborca nie może dojść do takich, czy wręcz nie powinien dojść do takich wniosków?
Widz powinien dojść do takiego wniosku, że w każdej sprawie prokuratorzy działają w oparciu o zgromadzony materiał dowodowy i to, że są przedstawiane tego typu argumenty, nie oznacza, że doszło do rzeczywistego popełnienia przestępstwa. Tam prokuratura to uzasadniała w ten sposób, że pewne działania mogły być uznane za być może gdzieś moralnie kwestionowane w kontekście pana Tomasza Grodzkiego, natomiast nie wypełniały znamion przestępstwa i dlatego niezależnie...
Panie ministrze, ale dla czystości sprawy, no jeżeli rzeczywiście, ale jeżeli rzeczywiście, panie ministrze, ale jeżeli rzeczywiście tak było, to dlaczego nie, nie mógł tego osądzić niezawisły, niezależny sąd?
No ale to...
Ja sam jestem ciekawy, to absolutnie nie wiem, czy doszło do przestępstwa, czy nie doszło, ale jakby umarzając tę sprawę, ja już się tego nie dowiem.
To jednak nie koniec absurdów w tej sprawie. Ostatnio Bodnar rozpisał nowe konkursy z Funduszu Sprawiedliwości i oficjalnie w piśmie jego resort przedstawił interpretację, że wcale statuty organizacji starających się o dotacje nie muszą mieć wpisanych wszystkich działalności opisanych przez konkurs. Czyli Bodnar, prokurator generalny, mówi, że muszą być wszystkie i ksiądz Michał siedzi, a Bodnar, minister sprawiedliwości, mówi, że nie muszą być wszystkie i każda inna organizacja robiąca to samo, co ksiądz Michał, robi dobrze. No po prostu absurd. A załgana do szpiku kości trzecia R P udaje, że tego nie widzi. Co więcej, księdzu Michałowi zarządzili dziewięć miesięcy aresztu bezwzględnego, a Janusz Palikot, który nie budował ośrodka dla pokrzywdzonych, tylko miał pokrzywdzić tysiące osób, zabierając im od oszczędności życia na kwoty nie mieszczące się w głowie, może wyjść za kaucją. Taka to jest sprawiedliwość Bodnarowa. To jednak nie koniec absurdu w tej sprawie. Urzędniczce, której nie zarzuca się żadnej korzyści, tylko rzekome błędy formalne i urzędnicze, założono kajdanki zespolone jak najgorszemu terroryście. I Bodnarowi to nie przeszkadza. A jak był rzecznikiem praw obywatelskich, to protestował przeciwko tym samym kajdankom zespolonym wobec mordercy, który zadźgał małą dziewczynkę. Co więcej, księdzu Michałowi, któremu przecież również nie zarzuca się, że wziął coś dla siebie, wystawiono go w kajdankach na stacji benzynowej, aby go upokorzyć. A kiedy na izbie zatrzymań prosił o wodę, kazano mu sikać do butelki. A taśmy ze stacji benzynowej i izby zatrzymań, gdzie są kamery zawsze, jakoś te taśmy zniknęły i jakoś nie mogą się odnaleźć. Co więcej, prokurator sadysta nie tylko odmówił jakiegokolwiek kontaktu z dzieckiem, urzędniczce przez tak długi okres czasu, co jeszcze wpisał im, że są niebezpieczne i co godzinę mają w nocy włączane światło, aby je zamęczyć na śmierć. A mogły przecież jak Palikot wyciągnąć setki milionów dla siebie, to by wyszły za kaucją. To są absurdy trzeciej R P. A na pytanie, dlaczego te trzy osoby, które przecież nic nie ukradły, są tak zamęczane, odpowiedział w Gazecie Wyborczej nie kto inny, tylko sam Wojciech Czuchnowski. I musicie tego posłuchać, bo on pisze tak, że jest prosty sposób, aby uwolnić tych aresztowanych. Otóż politycy, na których polują, muszą się przyznać. Więc oni wprost przyznają, że zamęczają i terroryzują ludzi, aby wymusić zeznania. Ja przypomnę tylko, że zeznania wymuszone w cywilizowanym świecie nie mają żadnej mocy prawnej. Przypomnę też, że w tej sprawie mamy układ jak w filmach o mafii. Sędzia decydujący o areszcie był wiceministrem u Tuska i nie chciał się wyłączyć ze sprawy. W międzyczasie Bodnar przejął nielegalnie kierownictwo tego sądu, łamiąc prawo i kadencję. Jest już wyrok Trybunału Konstytucyjnego, który nakazuje powrót legalnego kierownictwa tego sądu. Bodnar jednak lekceważy wyrok w tej sprawie, tak samo jak Sądu Najwyższego i T K A w sprawie prokuratora krajowego. Kolejna sędzia zaraz po zastosowaniu aresztu w tej sprawie dostała awans od nielegalnego kierownictwa sądu, a w przyszłości ta sprawa powinna być po prostu badana pod kątem korupcji. A jakby tego wszystkiego było mało, neoprokuratorzy prowadzący tą sprawę byli zdegradowani przez Ziobrę, więc według K P K mają obowiązek się wyłączyć ze sprawy. Co więcej, dostali ekstra pieniądze, ekstra dodatki za ściganie przeciwników politycznych Bodnara i Tuska od nielegalnego prokuratora krajowego, co również powinno być badane pod kątem korupcji. Co więcej, to oni podpisali wnioski o aresztowanie Romanowskiego mimo międzynarodowego immunitetu, co już prawomocnie przegrali w sądzie, więc wiedzą, że w przyszłości czekają ich kraty za nielegalne pozbawienie posła wolności. Więc w tej sprawie oni po prostu walczą o swoją głowę, walczą o siebie.
A teraz mamy do tego totolotek zarzutowy. To znaczy, aby uzasadnić kolejne areszty, oni tylko zmieniają paragrafy, dają to coraz większe, nowe zarzuty bez zmiany stanu faktycznego. Aby nabrać sędziego, jeśli już trafi się uczciwy w tej sprawie. Zarzuty, że to zorganizowana grupa przestępcza, wyśmiali już prawnicy, a Rzeczpospolita nawet napisała duży tekst, że takiej bzdury to w Polsce jeszcze nikt nie widział. A nowy szef tego zespołu, bo stara szefowa zrezygnowała po tym wszystkim, jest właśnie z tego znany. To on odpowiadał za jedną z najwię- największych kompromitacji prokuratury w trzeciej R P. Za pierwszych rządów Tuska wsadził do aresztu na wiele miesięcy jednego z kibiców, którzy atakowali rząd P O. Pamiętacie? Donald Matole, twój rząd obalą kibole. Następnie, tak jak w tej sprawie, wymyślał temu kibicowi zarzuty z kosmosu, miał świadków koronnych, narkotyki i tak dalej. A na koniec wszystko okazało się bujdą i wszyscy Polacy płacą mu, mu odszkodowanie temu kibicowi za tyle czasu, który nielegalnie przesiedział w areszcie. I jakby tego było mało, wszystkim steruje człowiek, który już publicznie przyznał się, że łamie prawo i dalej będzie to robił. Posłuchajcie.
Będę podejmował z pełną świadomością ryzyka, że nie wszystkie będą odpowiadały kryteriom pełnej praworządności. Popełnimy czyny, które według niektórych autorytetów prawnych będą niezgodne albo nie do końca zgodne z zapisami prawa.
Nieprzekraczanie litery i przepisu konstytucji, właśnie to prowadzi do tragedii.
Więc ksiądz Michał i urzędniczki są zamęczani, aby wymusić zeznania na przeciwników politycznych Tuska. To jest po prostu zbrodnia. Nie bądź obojętny w tej sprawie. Polub i podaj, udostępnij ten film dalej. Walczmy z tym złem.